Siemaneczko ludziska, z tej strony BUMKSTER i witam was w kolejnym odcinku Minecrafta, ale tym razem, jak widzicie, mam jedno serduszko. Robimy challenge Minecraft kontra ja, jedno serduszko, jedna szansa, ale oczywiście na tym moim, na tym moim paczce e, modów. I teraz tak, musimy naprawdę bardzo uważać, no bo naprawdę wystarczy, że wyskoczyłbym tutaj i już bym umarł. I to, i koniec serii. Tak, jedna, to będzie seria, o, nie wiem, czy jeden odcinek, czy dwadzieścia odcinków, zobaczymy. Ale tak, yy, gramy na hardkorze. Jedno, yy, jedno życie i zobaczymy, co dalej. Dobra, tu są papugi, okej, to może pójdziemy sobie. Hejka, hejka. A, tak, jeżeli zobaczymy szkieleta, mam przechlapane i to dość mocno. Okej, chodźcie, chodźcie. Okej, fajnie. Nie chciałeś uratować swoich kolegów? Miło, dobra. Okej, uratowałem. Widzicie, już, już dobrze się zaczyna, już dobrze się zaczyna. Yy, powiedziałem tak, yy, że zauważyłem, że bardzo, może nie, że jakoś bardzo, ale zauważyłem, że chcecie yy, mieć odcinki u mnie z, mine, yy, z Minecrafta, z yy, hardcora, więc powiedziałem, kurczę, czemu wam tego nie dać, skoro chcecie, a przy okazji może jakoś to urozmaicić. No to więc tak, <laughs> patrząc na moją serię Minecrafta na luzie, gdzie polecam, polecam wejść i zobaczyć. Uuu, fajnie. No, że ile razy tam umarłem, no to so powiedziałem, że kurczę, to jest chyba dobry pomysł. Dobra, jedzonko, jedzonko i zobaczymy, co tutaj będzie jeszcze. Yy, tak, w ogóle dzi- dzisiaj już jest drugi dzień świąt, piąteczek. Yy, dajcie znać, jak tam minęły wam święta, czy Mikołaj przyszedł i dał coś ciekawego. Yy, możecie się śmiało pochwalić w komentarzach. I teraz tak, yy, ja tam oczywiście, ja chcę powiedzieć, że ja dostałem bardzo fajne prezenty, byłem y, cały rok grzeczny i no, więc bardzo, bardzo fajnie. Dobrze, zbieramy, zbieramy jedzonko, bo to się przyda. I teraz tak, gdzie idziemy? Idziemy, tam jest w ogóle bardzo ładny biom. Yy, Okej. Wiemy na pewno, że nie będziemy chodzić do żadnych lodowych y, po, pomieszczeń, do żadnych wież. Y, jeżeli nie wiecie czemu, znowu ta, odnoszę się do mojej, do mojej serii Minecrafta na luzie. I muszę powoli chodzić, bo jak skoczę za bardzo, to znowu muszę o tym pamiętać. Dobra, ale kurczę, no ta wieża kusi, no. Nie powiecie, że nie. <laughs> Może, może tak troszeczkę. O, okej. Czy, czy to jest piramida? Czy to jest pi- Okej, słyszę pająka, ale to może tylko przez chwilę. Hmm.
Dobra. Czy to jest... Czy to jest... Czy to jest pająk? Czy to ma sens tam pójście? Hmm. Dobra. Mm, i tak... Dobra, kurczę, dobra. Nie no, ku, kusi mnie. Ja się nie mogę bać, ja się nie mogę bać, widzowie. Dobra, bierzemy tutaj drewno. Eee, jedno, drugie, trzecie. Mhm, dobra, mamy. E, robimy sobie tutaj e, crafting, patyczki i robimy sobie kilof. Od razu sobie przy okazji zrobimy jakiś mieczyk, bo może się jednak przydać. I dobra, niszczymy, niszczymy, niszczymy. Cyk, dobra. Ważne, żeby się, żeby w ogóle znaleźć jakiś nocleg, bo kurczę, jeżeli tutaj słońce zgaśnie, to będę mieć przechlapane. Dobra, patrzymy. Nie ma nic. Patrzymy. Oj, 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 ale on strzelał, ale on strzela. Nie, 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 dobra, nie, nie, nie. Okej, wiemy, że nie, wiemy, że nie, wiemy, że nie. Dobra, to też ku- wygląda kusząco, naprawdę, chyba bardziej niż tamto. Okej, jajku, no to było, <laughs> no, byłby naprawdę bardzo szybki odcinek. Nie, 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 dobra. Mm, mm, Skyward Cities, okej. O, okej, słyszę villagerów, jest, już jestem spokojniejszy. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Czy tutaj masz... O, fajnie. Mm, zrobimy sobie tutaj tak, bierzemy. Raz, dwa, trzy i cztery. Ubrani, dobranoc. Ja się tutaj po, położę z, pa, ta, z, pane, z pani małżonkiem. E, Stefan, no, fajnie było, bardzo miło. U, masz mieczek, dobra. Mm, bierzemy. Co to jest? Jakaś książka. Książka z piórem. Okej. Będziemy mogli pisać tutaj piękny notatnik. Dobrze, będziemy po każdym odcinku, przed zakończeniem odcinka będziemy pisać szmaragdy, super, pszenica, ryby, jabłuszka, strzały, to się też przyda, chlebek, um, tutaj kilo żelazny, no i świetnie, no dobry początek, dobry początek. Raz, dwa. E, ziemniaki też zabierzemy, może się przydadzą. To jest skrzynka kolejna. Nie no, naprawdę bardzo ładnie, ba- bardzo dobre miasto. Dobra, jedzonko, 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 jedzonko. Jedzonko, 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 to jakieś złoto. Czy coś jeszcze? Chyba wszystko. Dobra, dobra, dobra. Co tu na górze? Przecież jak ja tutaj spadnę, to też umrę. Kurde. Dobra, wynocha, wynocha, wynocha. Oj, ojeju, jakie tutaj bogactwa, jaka, jakie dobroci. Dobrze, dobrze, bierzemy złoto. Wam się to, wam się nie przyda. To się nie przyda. E, łóżko, łóżko się przyda. Ojeju, jeju, musimy mieć to łóżko jak najbardziej. Dobra, tutaj żelazo i na górę. Na górę, na górę, na górę.
Okej. Jeszcze na górę. Idziemy na maksa, idziemy na maksa, idziemy na maksa. Tutaj kolejne. O, świąteczne prezenty właśnie, dlatego że są święta. Mhm, dobra. Mm, możemy zmienić to tak. Co, czego nie potrzebujemy? Czego nie potrzebujemy? Nie potrzebujemy e, gliny. To jabłka zabierzemy. Tutaj zabierzemy mięsko. E, tego nie potrzebujemy. Już tego nie potrzebujemy. Bardzo, bardzo użyłem. Mhm, mhm. Dobra. Co tu masz? Czarna wełna też niepotrzebna, ale woda. O, to się przyda. To się przyda. Już mamy jeszcze lepsze. Jabłuszka, węgiel, węgiel. O tak, węgiel się przyda. Co się denerwujesz? Co tu chcesz? Masz... Nie, panie. Panie, ja tutaj tylko kradnę. To jest nic wielkiego. Wy się już, się, już powinniście się przyzwyczaić. Dobra, bierzemy, bierzemy, bierzemy. Idziemy dalej. O, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Żelazo, żelazo, żelazo. Dobra. Jesteśmy na górze. Dobra, ja się boję tego dotknąć. Nie tykam. U. U. Dobra, nie, nie ska... Czy mi się chce schodzić? Dobra, niech się rozleje. Bierzemy. I hop. Jiu, i to było niewidoczne. Jakbym ja jeszcze wpadł na to, to byłoby piękne. Okej, mm, idziemy tu. Idziemy, idziemy, idziemy. A, tutaj już nic takiego ciekawego. Naprawdę to nic ciekawego. Ale fajny, fajny początek, fajny początek, muszę przyznać. Co tutaj jeszcze mamy? O, u, skrzynka, skrzynka, skrzynka. Bierzemy, bierzemy, bierzemy. Mhm. O, hop, hop. Hop, hop, hop. Szmaragdy, szmaragdy, klata, mieczyk, łopata, chlebek. O, już nie ma miejsca, halo, nie ma miejsca. Trzeba zmienić e, klata. Klata plecy borki. Ojeju, dzisiaj będzie to świąteczny odcinek i będę śpiewać, naprawdę. Mhm, mhm. Bierzemy, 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 bierzemy. Tu bierzemy, to bierzemy. Okej, nic da, nic więcej. Mhm. Dobra, na górę, na górę. Hop, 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 hop. Hop, okej. Góra, góra, góra. Czy coś tutaj mamy? Nie wiem, jeszcze nic. Czy coś tutaj mamy? Mm, nie, dobra. A to jeszcze wyżej może. Dobra, jeszcze wyżej. Jejku, to będą same dobrocie. E, fajerwerki, fajerwerki, kusza. Czy kusza jest dobra? Mm, tego nie potrzebuję. Bierzemy kuszę.
Hmm. Fajerwerki nie używamy. Ale przejdziemy wokół tego. Nic tu nie ma? Dobra, nic tu ciekawego nie ma. A ja nie chcę spaść. <laughs> Dobra, idziemy. E, idziemy, tam było... O, tu było przejście jakieś. Hop, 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 hop. Tutaj, dobra, też nie ma. To chyba taką bardziej na elit, elit, elitrę. Elitrę, dokładnie. Tutaj też nic nie ma, ale tutaj można się przejść. Eee, Co tu jest? Nie wiem. Dobra, mm, ta książka. Dobra, to, to wyrzucimy. Co jeszcze tu wyrzucimy? Co nam się tutaj nie przyda? Co nam się tu nie przyda? To wykorzystamy. To nam się nie przyda. Um, dobra. Dobra, na razie tyle. Mhm. Dobra, tak żeby nie spaść, naprawdę. Okej, dobrze. I teraz e, woda. Okej, i teraz skok życia. Hop, dobra, jest. Mamy dungeon. Nie, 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 nie. No, dawajcie tą wodę. No. Dobra, no co... No co ja mam powiedzieć, widzowie, no. Ehm, moje ogarnięcie, gdzie mam wodę w ręce, hmm, nie było zbyt y, dobre. Cóż, bardzo szybki odcinek, bardzo szybki odcinek, ale chyba <laughs> mogę wam już podziękować za ten odcinek. Eee, no cóż, e, i tak jak mówiłem, no szybki odcinek może być. Nie, nie sądziłem, że będzie aż tak szybki, ale już przynajmniej jedną noc przeżyłem. Więc y, chyba po prostu podziękuję za ten odcinek. No co, święta są, więc y, spędźcie ten czas z rodziną. Mm, ja też już w takim razie pójdę. I co? Wszystkiego dobrego w te święta. Widzimy się w poniedziałek w Minecrafcie na luzie i kto wie, może jeszcze spróbujemy w, za tydzień w piątek ten challenge. Jeżeli macie jeszcze jakieś pomysły, jakie challenge chcecie zobaczyć na moim kanale, piszcie śmiało. Trzymajcie się. Cześć!